Żeby trzymać się pewnego protokołu dziennikarskiego, prosimy, żeby przed zadaniem pytania przedstawić również redakcję, którą Państwo reprezentujecie. Najpierw prosimy trenera o podsumowanie meczu.
Dzień dobry. Bardzo chcieliśmy to spotkanie wygrać, ale mecz się dla nas źle rozpoczął, bo po rzucie wolnym wspaniałym strzałem popisał się Rafał Kurzawa i dał to, o czym przed spotkaniem na pewno marzył zespół Górnika. Gra w pierwszej połowie nam się nie układała. Mieliśmy z przodu, nie potrafiliśmy praktycznie nic stworzyć, stąd szybka zmiana w przerwie i wprowadzenie Kędziory. I ile znaczy dla nas Wojtek pokazał choćby któryś raz z rzędu już. Myślę, że jego wejście spowodowało poprawę jakości gry w ofensywie. Stworzyliśmy sobie kilka bardzo dobrych sytuacji. Starczyło to tylko na wyrównanie. Musimy się cieszyć z tego punktu, bo wiemy, z jaką determinacją walczył zespół Górnika. No, ciesząc się z utrzymania naszego, trochę mi żal piłkarzy z Zabrza, bo sam jestem mieszkańcem Rybnika i Rybnik Górnikiem stoi. No. Ale tak to w sporcie bywa, że radość jednej osoby czy jednego klubu jest smutkiem dla innego. Mam nadzieję, że zespół Górnika w przyszłym sezonie powróci w szeregi Ekstraklasy. Dziękuję.
Czekamy na pytania.
Polska Agencja Prasowa, Rafał Czerwiawski. Panie trenerze, dlaczego Kędziora grał od 46 minuty?
Wojtek Kędziora grał, nie wyszedł w podstawowym składzie, dlatego że ma 35 lat. Graliśmy morderczy mecz we wtorek w Białymstoku, w którym napracował się jak każdy z pozostałych piłkarzy, stąd dzisiaj postanowiłem go oszczędzić i wpuścić w momencie trudnym. Taki moment nastąpił i dlatego Wojtek wszedł. I istotne jest dla mnie nie kto ile gra, tylko jak gra, gdy gra. I Wojtek przez te 45 minut zrobił, co do niego należało. Taki był plan.
Mamy jeszcze jakieś pytania? Grzegorz Wojtowicz, Przegląd Sportowy.
Panie trenerze, no ja mimo wszystko chciałbym jednak zapytać, bo sezon się skończył sukcesem Termaliki, ale czy, nie wiem, pana widzimy tu ostatni raz, czy spotkamy się w sierpniu?
Panie redaktorze, rozmawialiśmy w środę
Tak.
i powiedziałem, że sezon się nie skończył. Sezon skończył się dzisiaj, w tej chwili. Na dodatek dla nas w klubie wszystkich sprawa śmierci tego trampkarza poruszyła wszystkich. Nieciecza jest małą miejscowością, tu się wszyscy znają. Ten chłopak trenował u nas. W klubie pracują krewni jego. Stąd myślę, że to jest w tej chwili ważniejsza sprawa niż trener Mandrysz. To tyle, co mam do powiedzenia. Myślę, że po niedzieli będzie jego pogrzeb a co będzie dalej, no to zobaczymy. No, w tej chwili nic panu więcej nie jestem w stanie powiedzieć, oprócz tego, co rozmawialiśmy w środę.
To są.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? To dziękuję. Widzimy.